Adrian Żalno, moja kuchnia. O, zobaczmy kuchnię. Dobra, kuchnia. Czy coś się tu pozmieniało? Adrian Żalno, moja kuchnia.
Dobra, to zaczynamy od kuchni.
Wow.
No tak, co my tu mamy?
No.
Kurde.
O. O.
Co my tu mamy?
Na bogato.
Mamy tak.
Zajebiście. To myślę, że to jest bardzo dobre odżywianie się. Mega luksus, widzowie. Ciekawe, ile to kosztowało wszystko. Ale jest rosół.
Zupy chińskie.
O. Chińskie? Nie, bo tu jest rosół napisane. Mylisz się, Adrian Nowak Żalno. Jak można tyle wpierdolić tego syfu? Stary, Wifon to jest kurwa. Ja nie wiem, ja kiedyś na przykład nie wiedziałem, że istnieją. Kiedyś myślałem, że nie ma innych zupek i myślałem, że Wifon jest najlepszy. A teraz jak kurwa, na przykład, nie wiem, zdarzy mi się spróbować Wifona, to mówię, jak można to kupować w ogóle, kurwa. Woda, kurwa, takie, to jest woda, nie? To w ogóle nie ma smaku, stary. Tragedia. Jest w chuj więcej, w chuj lepsze są zupki. To jest, kurwa, to stary smakuje jak woda rozcieńczone, jakieś gówno, stary. Okropne to jest. Zero smaku to ma. Olej z wodą, nie? Ja mówiłem wam, jakie jest najlepsze zupki są, jakie najlepsze. Kuksu. To są najlepsze. One są trochę droższe, ale to już widziałem, że ludzie do mnie pisali kiedyś, że dziękuję za polecenie, bo to jest jedna z najlepszych zupek chińskich, jakie jedli, kurwa. Ojakata też jest dobra. Zgadzam się. Jest spoko, no. My wpierdalaliśmy z Zuzą zawsze ojakatę na jakiś tam ten, jak byliśmy na wyjazdach, żeby sobie zjeść. Dobre jest ojakata. Jest o wiele bardziej aromatyczne te makarony niż... Lepsze to sobie zjeść taki makaron stary niż kurwa ten wifona osranego. O! Kurwo głupia.
Jakieś budynie, kiśle, galaretki, przyprawy.
Super!
Cebulę.
O, cebula nawet z ziemią jeszcze, kurwa. Ziemia i z cebulą. Jeszcze kurwa w ziemi to jest, człowieku. Z pola kurwa wzięte od razu.
Cebulę.
Cebula z ziemią, stary, z ogródka. Najświeższe jakie może być. <laughs>
Makarony, równe mąki.
O, super. No kurwa, ten człowiek naprawdę... Patrz.
Jedna lodówka stara.
Zobacz, ile kurwa palm ma. Jeszcze ogórasy, człowieku. Naprawdę, tutaj nie ma kurwa człowieku biedy.
Margaryny, palmy. Jakieś ogórki w plastrach.
Ja pierdolę, zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to widać, że to kurwa nie chłodzi dobrze ta lodówa i kurwa wycieka stary ta margaryna i się upierdoliło kurwa od tego wszystkiego, stary. Ja pierdolę. Jak to założę się, stary, wiecie, jaką to ma konsystencję? Założę się, że jak naciśniesz, to to się tak, stary, taki slime. Że człowieku jest takie wodni, jak łóżko wodne, stary. Łóżko wodne na margarynie.
Ogórki. Ogórki.
Jadłeś ten makaron Samyang różowy koreański, kupiłem ci na walentynki do prezentu. Tak, no właśnie mówię, że jadłem go. Że pamiętam, był dobry, ale był tak w kurwę ostry, że myślałem, że umrę, nie? Ale zajebisty był.
To nic nie ma.
A.
Nowa lodówka jest kupiona.
Uuu.
Kerneu, bo ta się nazywa jak?
Kerneu.
Indest.
<laughs> Okej.
A to jest Kernau. Tu na dole?
Okej.
To jest pusto.
Ja pierdolę, stary. On tak, co to jest czyszczenie? Nie mam pojęcia. Wow.
Chleby mrożone. Chleby mrożone.
Lody o smaku chleba.
Chleby. Nie wiem.
Kurwa, ile chlebów, stary.
Co tu jest z tyłu? Jakieś tutaj buracki, ser, masła,
O, jakieś buraczki. O, tym razem Kasia, kurwa. Czemu, co on ma z tą margaryną, kurwa, jebaną? Wszędzie margaryna zamiast masła.
mandaryny, bocek wędzony, ser, twarogi,
O, jak no skąd? Z piątnicy, kurwa.
mleka, masła, chleby, napoje mrożone,
O. Wow, kurwa, napoje mrożone, człowieku, jeszcze dodatkowo, kurwa, Delma, stary.
Dziękuję za odzew, kurwa KC.
Kurwa, ile to jest, stary? Ile on tego ma? Na chuj mu tyle masła, kurwa.
piwa mrożone, warki, masła, kiełbasy.
Damn.
Także lodówki są
Ale już upierdolone, kurwa. Nowa lodówka już jest ujebana.
dwie pełne. No, nie zupełnie.
I to jest, widzowie, inwestycja. Ja mam wrażenie, on w tą margarynę inwestuje jak w złoto, stary. To jest ten sam kolor, kurwa, <laughs> tylko że się różni. Po prostu czymś innym, inne wartości. On po prostu inwestuje, człowieku, w margarynę. <laughs> Kurwa, kupuje stoki margaryny, masła, jakby, kurwa, nie wiem, miało pójść do góry, <laughs> żeby to odsprzedać, stary. Ja nie wiem, o co chodzi, stary. Czemu tyle, kurwa, masła? Przecież, żeby wpierdolić, kurwa... Ja nie wiem, stary, żeby wpierdolić tyle masła, to kurwa zajmuje więcej niż miesiąc. Ja, kurwa, jedną kostkę masła, kurwa, zajmuje mi w chuj długo. Bo to co, użyjesz to masło, stary, do jajecznicy, nie wiem, i do smarowania chleba, ale to też nie wpierdalasz dużo tego masła, kurwa, tylko tak fajnie, lekko. Nie wiem, totalnie tego nie rozumiem. Jest, kurwa, roczny zapas, ale to szkoda, bo to się psuje przecież, kurwa, jak on tego nie będzie wpierdalał. A to też ma termin przecież, nie?
Że coś innego. Nie wiem, co tu jest. Kiełbasy.
<laughs> Nie wiem, co to jest. Filety, kurwa, ze skórą. O, pierogi.
No, ja nie wiedziałem, że tyle tu jest.
Nie wiedział, stary. Zrespiło mu się po prostu. Mówi tak, kurwa, co ja mam w tej lodówce? Skąd to się wzięło? Nie wiem, ale jest wszystko, stary, zamrożone. Nawet nie wiem, skąd się to wzięło. Lucky chest. Czego on tak, lutuje, kurwa, ten. Pierdolił się do jakiegoś, człowieku, budynku i lutuje skrzyni. On tak, ja pierdolę, jaki drop. Nie wiem, może, stary, a może on ma na przykład jakąś asystentkę na przykład z urzędu i ona mu, stary, robi zakupy.
Dużo.
Dużo.
Sporo.
Sporo, no.
On jedna kostkę masła do kiełbasy wrzuca
Dobra.
Ej, w sumie racja.
XD.
Bez kitu, przecież oglądaliśmy kiedyś, jak Żalno robił tą swoją kiełbasę i on kurwa całą margarynę kurwa wpierdalał do kiełbasy. Całą kurwa kostkę margaryny. On mówi tak, jedna margaryna do kurwa jednej kiełbasy. Cała. Ja jak sobie to przypomnę, to się żygać mi się chce, stary. I on się tak oblewał. Mówi tak, musi być soczyste. Zupa z kiełbasy. Wiśnie.
Wiśnie mogą, wiśnie.
No.
Wiśnie.
Aha.
Agres.
Wow. Ogórki kolejne.
Ogórki.
Mnie najbardziej wkurwiło, jak Stokrotka miała jakąś promocję na masło i były puste półki. Potem jak podszedłem do kasy, to chłop przede mną miał całe pudło masła, na chuj ci tyle masła debilu, i tak tego nie wpierdolisz.
Prawda. Nie wiem, ale ludzie mają to do tego, że Jezus, przecież pamiętam, kurwa, ludzie tak, jak pandemia ta była, nie? No przecież wykupywali, kurwa, papier, stary. I oni tak, wykupują papier wszystki i później tak, Jezu, nie ma papieru, zabrakło papiera, jesteśmy skończeni, kurwa. No nie wiem, może debilu, jakbyś, kurwo, nie kupował tyle papieru, to by dla każdego starczyło. Ja pierdolę, nie wiem, ludzie, Jezu, Jezu, dobrze, że kupiłem, kurwa, papier, bo teraz już go nie ma. No kurwa nie ma, bo kurwo kupiłeś wszystko, ja pierdolę, stary, nie? Nie ma papiera. A teraz z cukrem. Tak samo było z paliwem. Kurwy tankowały, człowieku, ileś litrów. Jezu, paliwo się skończy. No kurwo, kończy się, bo tankujecie wszyscy, kurwa, na nadmiar. Ja pierdolę, stary. NPC-ty, kurwa, człowieku, nie? Kurwa, NPC-ty.
Dziękuję, tak zwane 40 ziko.
Ło. Dobra, szanuję za tyle herbat, widzowie. Ja jako koneser herbat szanuję. Zobacz, malina, mięta. Co tu jeszcze jest? Żurawina? Żurawina.
Adrian na tej margarynie kiełbasy.
Naprawdę. I powiem wam tak, saga, nie? Saga generalnie jest uważana za taką, no, gówno generalnie, nie? Ale powiem wam szczerze, że ja na przykład sagę lubię sobie czasami wypić, ze względu na to, że mi się kojarzy to bardzo z dzieciństwem, bo moja babcia zawsze kupowała, kupuje w sumie nadal sagę, zwykłą sagę, ale robi to w taki sposób, że to jest mega dobre, nie? Bo stary jest tak, saga, do tego cytrynka, do tego, wiesz, tam cukier trochę i to stary jakby dobrze smakuje saga, jak dodam cytrynę, tam trochę cukru i to jest takie, wiesz, dobre to jest, na przykład saga jest zajebista, jak sobie tak to zrobisz, ale sama saga jakbym miał pić na przykład gorzką, no to chujnia, to jest o wiele jakby, wiecie, o wiele więcej herbat dobrych jest, ale ja na przykład nie używam cukru do herbaty w ogóle, bo uważam, że nauczyłem się pić bez cukru, jest coraz lepsza na przykład.
Multi pomóż coś cukierkowi pomocy teraz.
Już jak już to miód na przykład, nie? Ale no jest zajebista, ale saga to jest jedyna chyba herbata, gdzie muszę dodawać cukier.
O Jezu, ja tych kawów cappuccino.
O, od Czuksa sponsoring, Mokate.
Masakra. Raz.
Jezu, i kupił najgorszą kurwa jakąś kawę w ogóle, stary. Co to jest w ogóle? A, to jest cappuccino, dobra, myślałem, że to kawa rozpuszczalna.
Zielona herbata. Dwa kawy.
Dwa kawy, okej.
Trzy kawy.
No.
Po co tyle? Cztery kawy.
5 kaw, 7 kaw, 8 kaw.
Multi potrąć.
Ja cię kręcę. Ej, stary, Adrian Nowak Żalno jest człowiekiem, który idzie na zakupy, kupuje, a później się dziwi, ile tego ma. On tak, ja pierdolę, ile ja mam tych rzeczy w ogóle. On, stary, po prostu wrzuca, co jest na półce i on wtedy, człowieku...
Jesteś serio super osobą i mam pytanie.
<laughs>
8 kaw.
Tak, Boże, ile ja tego mam? Co za niespodzianka.
Tak, a ile tych herbatów jest owocowych?
Ile tych herbatów?
Nie no, nie będę tego liczył tutaj. Za dużo jest. Aj.
Mystery box.
Siema Słuc, mam pytanie, bo już to
No, także to jest kuchnia. Grzejnik niedawno
Stinky cheese, yikes.
robiłem daję.
kupiony. Tak.
Uuu, czyste okno i ściana jeszcze bardziej. Bardzo mi się to podoba.
To jest moja kuchnia.
Mega. W ogóle to jest najlepszy kolor ścian, zielony. Stary, nigdy nie rozumiem. Zawsze problem z zielonymi ścianami jest taki, że kurwa szkoły są albo zielone, albo żółte. Najgorszy kurwa kolor ścian, jaki można, nie?
Typ co swój własny dom zwiedza.
To wygląda.
No bo on zwiedza, stary, bo on jest stary taki, że on na przykład, on wchodzi do mieszkania i mówi tak: Jezu, jak ja mam mieszkanie, jaką mam kuchnię i nagrywa. I później otwiera paczkę i mówi: Jezu, ile ja mam kawy. <laughs> No stary, on jakby nie wie, co się dzieje w ogóle. Mówi tak: Boże, ja mam taką kuchnię?
Moja kuchnia to jest...
Jaki kurwa zlew! Jezus! O kurwa. O.
Czajnik to jest nowy kupiony. A drugi jest nawet nowy.
O. O kurwa, czy to jest tak tak kurwa <laughs> kamień tak zaszedł w nim?
No fajnie.
No fajnie.
Płyny nowe.
O.
No.
Nie no stary, zawsze pojebane jest to, że on stary tak, na przykład myje stary tutaj w tym zlewie, on tak, myje je po to, żeby stary myć w brudnym zlewie, jakby brudne rzeczy myje w brudnym zlewie.
Kurwo głupia.
To jest taka syzyfowa praca, stary. On tak, myje i wstawia do brudnego zlewu, żeby wyschło. I stary, i to się stary zdąży ubrudzić <laughs> znowu tym samym. No, kurwa, jaki grzyb.
A jest wiatrak nowy kupiony też.
Mega stary room tour. Moja łazienka, jeszcze zobaczcie sobie łazienkę, o kurwa. Stary, łazienka może być obrzydliwa, ale jestem gotowy to zobaczyć.
Dobra, teraz wychodzimy z kuchni do korytarza.
Mhm. Tak właśnie, widzowie, będzie moje <laughs> nowe mieszkanie wyglądać. Po tym jak przepierdolę wszystko na kidropy. Kurwa, gościu mieszka w backroomsach, stary. Kurwa mać. Mhm. Korytarz.
Tak, tutaj mamy jedną łazienkę.
Kurwa, ile drzwi! No. Kurwa, to jest, widzowie, domek.
OMG, stinky cheese, yikes.
Widzowie, baza w raście. <laughs>
Dobrze, światło się pali.
Uuu.
WC, kibel.
Okej. No. <laughs> Ja pierdolę, woda tak stoi tam, kurwa, w tym? Ja pierdolę, stary.
Chciałbyś.
Jest.
No kurwo głupia. On, stary, tam zupę ma. On po prostu, tam, człowieku, jest kiszona zupa, stary. Czajcie, że jak on sra, na przykład, to ta woda jest tak wysoko, że jak leci kloc, to mu obmywa zawsze dupę tym, kurwa, <laughs> tą kiszonką. Ja pierdolę, stary.
To jest nowy.
Idziemy dalej.
<laughs>
Tu jest
O, druga. <laughs> Pierdolę.
łazienka.
Wow, jaka wanna zajebista.
Wanna. Pralka. Zwykła.
Zajebiście się umyć w takiej wannie. <laughs> Ja pierdolę.
Jaja mu wody sięgają jak sra.
Kurwa, kutasem bryluje tam, stary. Kutas mu wisi, stary, w tej wodzie. <laughs> Kąp. No, zaraz się zrzygam, stary.
Prysznic.
Jak, kurwa, ten prysznic działa? Przecież on jest poza, kurwa, wanną. Aha, bo można wyciągnąć, dobra. Okej, myślałem, że to jest na stałe. On, stary, tak, myje się <laughs> na podłodze.
Umywalka jest.
Zajebista.
Grzejnik na ciepłą, zimną wodę.
Super. Wszystko pasi. Ale sobie wyobrażam, jaki tam musi zapach być w tym domu. Myślę, że mega zapach naprawdę. Taki nostalgiczny. Ej, ale jak to jest? Wiecie, co jest pojebane? Ja już to wcześniej mówiłem. Taki Adrian Nowak Żalno, człowieku, pewnie nie ma żadnej alergii, stary. Nie boli go gardło, a żyje tak w grzybie, kurwa, w roztoczach, śpi, kurwa, stary obsrany.
Gdzie jest basen?
A ja, człowieku, siedzę tu w Głubczycach i, człowieku, pójdę do auta i mam chore gardło, bo odpalę, człowieku, tom. Ja pierdolę, on jest, stary, niezniszczalny. On pewnie ma jakąś kolonię, kurwa, bakterii, która już mieszka w nim. Założyli nową, stary, w ogóle jakąś, wiesz, cywilizację i, człowieku, on już jest tak zahartowany, że nie jest w stanie go nic zniszczyć, nie? On, człowieku, tak, na śniadanie, <laughs> on, stary, ja nie wiem, ja mam wrażenie, że on mógłby zdrapać tego grzyba ze ściany, zjeść i nic by mu nie było.
Off, jesteś buzą
Przecież jak on na przykład wpierdala tam kiełbasę smażoną na <laughs> głębokiej margarynie, to pewnie nawet go brzuch nie boli. Stary, i on jest pełny sił, człowieku, i se zamawia pakiet z plusa. Kurwa, to okno, czekajcie, to jest lustro czy okno? To jest okno, jak to jest okno, to ono jest tak upierdolone, że już nawet nie widać dworu.
Kurwa multi jadłem sobie, ale po...
Ono jest tak ujebane, że kurwa już nie widać <laughs> nawet dworu.
Tutaj jeszcze mamy pomieszczenie jedno.
O. Duże, <laughs> duże mieszkanie.
Mulciaku sprawdzisz później jak jeszcze nie sprawdzałeś, kiedyś cię znajdę, zamknę w piwnicy i każę śpiewać zielony przez to, co mi zrobiłeś.
A, bo on tu hoduje kury. On tutaj kury hodował, widzowie. Normalnie. Kiedyś oglądaliśmy, on tutaj normalnie kury hodował i mu jaja znosiły.